Dobre relacje z otaczającymi nas ludźmi są ważnym czynnikiem mającym wpływ na nasze szczęście, zdrowie, a nawet długość życia. Im bliższe i głębsze, tym więcej satysfakcji możemy z nich czerpać. Jak sprawić, aby nie były one źródłem stresu, żalu czy przytłoczenia? Poznaj cztery wskazówki pomagające budować szczęśliwe relacje. Cztery sekrety udanych relacji. Nie poświęcaj zbyt wiele. Najlepsze relacje cechuje równowaga pomiędzy tym, co dajesz, a tym, co dostajesz. Niektórzy z nas mają przekonanie, że jeśli zainwestują w relacje bardzo wiele czasu, emocji, pieniędzy, wsparcia, ten wysiłek zostanie im wynagrodzony. Nie zawsze jednak tak się dzieje, z różnych powodów. Są osoby, które po prostu nie mają tylu zasobów, aby zwrócić komuś taką samą ich ilość. Są też takie, które nie czują obowiązku odwzajemniania gestów i przysług, o które nie prosili i mają do tego prawo. Niezależnie od przyczyny takiego stanu rzeczy, w wyniku braku tej równowagi możemy czuć żal, zawód, smutek czy złość. Najlepsze relacje to te, w których udaje nam się w dłuższej perspektywie czasu zachować względny balans. Jeśli czujesz, że jesteś osobą, która daje za dużo, spróbuj poddać ten fakt refleksji i pomyśleć o tym, co w najbliższym czasie możesz zrobić, aby zadbać o siebie. Jeśli jesteś stroną, która czuje się przytłoczona uwagą i troską drugiej osoby, lub przeciwnie, odczuwasz ich brak, zaplanuj szczerą rozmowę dotyczącą swoich emocji, uczuć i potrzeb. Nie obdarzaj miłością warunkowo. Jeśli masz poczucie, że w ważnej dla ciebie relacji z drugą stroną jest coś nie tak i wierzysz, że dzięki bliskości i twoim wskazówkom ta osoba może zmienić się na lepsze, możesz nieświadomie być zagrożeniem dla waszej wspólnej więzi. Próby zmiany lub naprawienia partnera z reguły są bardzo męczące dla obu stron. Nie ma nic złego w szczerości i wspólnej pracy nad tym, aby związek czy relacja mogły być przyjaznym i bezpiecznym miejscem dającym radość obu stronom. Jednak obdarzanie miłością i uwagą warunkowo, głównie w sytuacjach i momentach, gdy druga osoba zachowuje się właściwie, oczywiście według naszego punktu widzenia, nigdy nie będzie dobre dla żadnej ze stron. Większość z nas najlepiej czuje się w relacjach, w których możemy być sobą, a najsilniejsze są te, w których kochamy innych bezwarunkowo, po prostu za to, że są. Masz ogromne szczęście, jeśli masz wokół siebie osoby, które darzą cię takim uczuciem i możesz dać największy dar ludziom, jeśli potrafisz obdarzyć takim uczuciem innych. Nie zatrać się w relacji.
Budowanie bliskich, głębokich relacji jest dla nas dobre. Uważaj jednak, żeby nie stracić przy tym swojej indywidualności. Gdy swoją tożsamość opierasz na związku z drugą osobą, wiele ryzykujesz. Kiedyś bowiem będziesz musiał zmierzyć się z momentem, w którym wasza relacja dobiegnie końca. Kim wówczas się staniesz? Zdrowe, wspierające relacje cechuje indywidualna przestrzeń, która jest elementem życia każdej ze stron. Posiadanie jej sprawia, że mamy miejsce na rzeczy, które dla innych mogą nie być atrakcyjne lub ciekawe, lecz dla nas są wartościowe i ważne. Taki stan rzeczy pozwala nam uniknąć niepotrzebnego zawodu, poczucia straty i frustracji. Nie ma nic złego w pragnieniu posiadania czasu dla siebie, nawet wtedy, gdy jesteś w relacji pełnej szczęścia i miłości. Nie unikaj każdego konfliktu. W każdej relacji prędzej czy później pojawią się problemy. Unikając konfliktów i różnicy zdań, możemy doprowadzić do sytuacji, w której nawarstwiające się trudności będą już tak duże, że wysiłek potrzebny do ich rozwiązania przekroczy możliwości każdej ze stron. Niektórych decyzji o rozstaniach czy wielkich sporów trwających wiele lat udałoby się uniknąć, gdyby obie strony więcej rozmawiały o tym, co jest dla nich trudne. Jeśli masz za sobą głośne i nieprzyjemne awantury o z pozoru błahe rzeczy, to wiesz, że rzadko kiedy chodzi właśnie o te drobiazgi. Często do wybuchu doprowadza nawarstwienie wielu wcześniejszych sytuacji, które są dla nas raniące. Mów więc o tym, co budzi w tobie emocje. Aby mieć większe szanse na porozumienie, staraj się nie oskarżać partnera i nie generalizować. Podawaj fakty i przykłady zachowań. Mów o tym, jak się z nimi czujesz. Posłuchaj wyjaśnień i nie zakładaj z góry złych intencji. Z takim podejściem masz znacznie większe szanse na budowanie silnych i szczęśliwych relacji. Jeśli szukasz wartościowej wiedzy psychologicznej, subskrybuj ten kanał i wciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać informacje o nowych materiałach.